Dobra, kamraci, to jaki dzisiaj mamy plan? Wdrapujemy się na górę Helvellyn.
Chłopaki, pokażcie, jak szczęśliwi jesteśmy.
Zaparkowaliśmy tutaj na takim przydrożnym parkingu. My zaczęliśmy tutaj kawałek na tym parkingu. Musieliśmy kawałeczek ulicą przejść. Przeszliśmy parking, wdrapaliśmy się tędy na górę Helvellyn. Tutaj spędziliśmy chwilę i zeszliśmy tędy tutaj w dół, tędy i szliśmy niebieską trasą z powrotem do góry. I z parkingu przechodzimy bramką i musimy przejść pod ulicą. I tutaj jest główny parking Swirls. Patrząc w góry, trzeba trzymać się bardziej lewej strony, żeby trafić na właściwą ścieżkę. Droga jest kamienista, więc wygodne buty na pewno się przydają.
Ale wcale nie jest tak źle.
A moi tu odpoczywają.
Halo. Dziś nadajemy z drzewa. Myślę, że widzę Lake District.
Jesteśmy już 2,5 godziny w trasie. Wzniesienie około 500 metrów. Wybraliśmy najprostszą trasę.
To jest ta najprostsza trasa. Pokaż, tata, to tam.
Trudne bardzo.
Ja nie wierzę w to, że to jest najprostsza trasa. To nas ściemnia.
No.
Jesteśmy na wysokości około 725 metrów. Nawet owieczki tutaj wlazły.
Gdzie jest ten Helvellyn?
Tata, gdzie jest ten Helvellyn?
To jest Little Man, a ścieżka na Helvellyn prowadzi tuż obok i tam za tym wzgórzem jest Helvellyn. W końcu dotarliśmy na górę Little Man, 925 metrów. Zrobiliśmy to!
Zrobiliśmy to!
Trasa na górę Helvellyn zajęła nam około 3,5 godziny. Szliśmy trasą z parkingu Swirl Parking. Trafiliśmy pogodę dzisiaj moim zdaniem idealną. Wdrapaliśmy się na górę Helvellyn i wracamy do samochodu.
I muszę powiedzieć, że tutaj jest przepięknie. Po prostu jest malowniczo. Ja zapominam, że ja jestem w Anglii. Nie wiedziałam, że tutaj może być tak przepięknie.
Lake District naprawdę jest piękne. Zaczęły nam się już ostre schody w dół. My jesteśmy już jakąś szóstą godzinę już w naszej trasie, ale mieliśmy dużo przerw, cieszyliśmy się widokami, polataliśmy dronem.
Już prawie dochodzimy do tego płaskiego. Tam na początku było spoko, bo było dłużej po płaskim. I tutaj też końcówka będzie po płaskim. Ale ten środek w dół po tych kamolach tak ostro, to ja normalnie nóg nie czuję. I w głowie mam tylko taką chodakowską. Dasz radę. A wiesz, po co to robisz. Aha, dla tych pięknych widoków, niezapomnianych wrażeń. Tak, już zaraz będzie płaskie.
I zeszliśmy na dół oficjalnie. Okrzyk radości! Teraz czeka nas około godzina chyba po płaskim.
Yes! Ta trasa jest naprawdę bardzo urokliwa. Co chwilę są takie małe wodospady. Idzie się w lesie, trochę do góry, trochę do dołu, ale bardzo fajnie, w cieniu, przyjemnie. Tutaj jest toaleta od parkingu, a tutaj jest ten walk.
Dzisiaj przeszliśmy 8 godzin 43 minuty, 13,9 kilometrów i elevation gain 1237 metrów.